Najpierw wygrajmy, później pomyślimy o bonusie. To słowa menadżera żużlowców Marmy Polskie Folie Rzeszów Jacka Ziółkowskiego przed meczem dziesiątej kolejki Ekstraligi z Unibaxem Toruń. Rywal faktycznie z najwyższej półki, ale to rywal mocno osłabiony. W ekipie gości zabraknie Wiesława Jagusia, bezsprzecznie pierwszoplanowej postaci drużyny toruńskiej. Tylko czy gospodarzy stać na odrobienie strat z meczu pierwszej rundy w Toruniu, który Marma przegrała piętnastoma punktami? W każdym razie trzymajmy za to kciuki. W szeregach gości oprócz Jagusia zabraknie także kontuzjowanego Adriana Miedzińskiego, a więc skład torunian prezentuje się następująco. Pod jedynką za Wiesława Jagusia będzie stosowane zastępstwo zawodnika. Dalej Matej Żagar, Robert Kościecha, Aleš Dryml, Ryan Sullivan, Alan Marcinkowski i Karol Ząbik. W ekipie Marmy Polskie Folie Niki Pedersen, Maciej Kuciapa z nim w parze, a dalej Davey Watt, Rafał Dobrucki, Scott Nichols, Marcin Leś i Mateusz Szostek. W pierwszym wyścigu meczu Marmy z Unibaxem zobaczymy oczywiście młodzieżowców. Marcin Leś w kasku czerwonym i Mateusz Szostek w niebieskim. Za rywali mają Alana Marcinkowskiego, kask żółty i Karola Ząbika, kask biały za moment. Pierwszy wyścig bardzo ważnego dla obydwu drużyn meczu. Świetny start Marcina Lesia, ale dobrze także ruszył spod taśmy Karol Ząbik. No i on po wyjściu z pierwszego wirażu na prowadzeniu. Marcin Leś drugi, Marcinkowski trzeci, a Mateusz Szostek niestety na szarym końcu stawki, a więc torunianie w biegu otwierającym dzisiejsze zawody na cztery do dwóch. Ząbik już uciekł daleko do przodu, no i Marcin Leś musi się raczej skupić na odpieraniu ataków Alana Marcinkowskiego. Mateusz Szostek zbliżył się z kolei do rywala z Torunia, no ale czy na tyle blisko, aby zaatakować skutecznie, aby przejść na trzecie miejsce, zdobyć punkt. Wtedy udałoby się ten bieg zremisować, bo na razie po zwycięstwo jadą rywale. Ząbik przed Lesiem, Marcinkowskim i Szostkiem. Szostek próbuje atakować, ale to już ostatni wiraż. Ząbik już na mecie, a więc Torunianie wygrywają pierwszy bieg cztery do dwóch.
Sullivan, Nicky Pedersen, Matej Zegar i Maciej Kuciapa.
W drugim wyścigu ze strony gości Ryan Sullivan w kasku żółtym jako zastępstwo zawodnika.
Wyścig drugi.
Jego partnerem w kasku białym Matej Żagar. Parę rzeszowską tworzył Niki Pedersen, kask czerwony i Maciej Kuciapa, kask niebieski. Drugi wyścig już ruszył. Bardzo szybko spod taśmy Sullivan. Niki został za jego plecami. Maciek wychodzi po zewnętrznej. Żagar na końcu stawki. Teraz piękny atak Nikiego przy krawężniku, a Maciek Kuciapa po zewnętrznej. Ale ani jeden, ani drugi nie dali rady Sullivanowi. Świetnie teraz Niki Pedersen w pierwszym wirażu przeskoczył atakiem przy krawężniku Sullivana. No, miejmy nadzieję, że w jego ślady pójdzie Maciek Kuciapa, który ostatnio dość pechowo w Krośnie na ćwierćfinale indywidualnych mistrzostw Polski Zadarł dwa silniki. Początkowo w składzie na mecz z Unibaxem widniał Paweł Miesiąc, ale jednak po czwartkowym treningu do składu wskoczył Maciek Kuciapa. No i teraz trzyma koło Sullivanowi, ale nie jest na tyle blisko, aby zaatakować, aby przywieźć dwa punkty. No i tym samym podwójne zwycięstwo dla Marmy. Niki Pedersen przed Ryanem Sullivanem, Maćkiem Kuciapą, Matej Żagar na końcu stawki cztery do dwóch dla gospodarzy. sześć do sześciu po dwóch startach, a za moment ruszy wyścig trzeci, w którym zobaczymy Łota i Dobruckiego ze strony Marmy i Kościechę z Drymlem ze strony Unibaxu. Łot kask czerwony, Kościecha żółty, Dobrucki niebieski, Dryml biały. Dobrze spod taśmy Davey Watt, ale po zewnętrznej Aleš Dryml. A on na prowadzeniu po wyjściu z pierwszego wirażu. Później dwóch Rzeszowian, Davey Watt i Rafał Dobrucki. Stawkę zamyka Robert Kościecha, więc trzeci bieg na remis. I nic się nie zmienia na drugim okrążeniu. Odstał nieco od pierwszej trójki Robert Kościecha, no ale Rzeszowianie też mają dobrych kilka metrów straty do Alesza Drymla. Czech przed meczem miał chwilę nerwów. Sędzia Marek Wojaczek zarządził ważenie motocykli Niki Pedersena i właśnie Alesza Drymla. No i jeśli chodzi o motory Nikiego, było wszystko w porządku, ale Dryml w jednym z motocykli miał małą niedowagę, no i trzeba było to po prostu szybko skorygować. Aleš Dryml, Davey Watt, Rafał Dobrucki i Robert Kościecha w tym wyścigu trzy do trzech i w meczu wciąż remis po dziewięć.
Trzeci wyścig już za nami zakończony. Już za chwilę zmierzą się w czwartym wyścigu sponsorowanym przez firmę
Scott Nicholls w kasku czerwonym i Marcin Leś w niebieskim kontra Ryan Sullivan, kask żółty i Karol Ząbik, kask biały. To obsada wyścigu czwartego. Myślę, że to bieg prawdy dla Scotta Nicholsa po ostatnich niepowodzeniach w rzeszowskiej drużynie. Marcin Leś także musi potwierdzić, że w pojedynku z Karolem Ząbikiem potrafi walczyć. No patrzmy, będzie ciekawie. Najszybciej ze startu Ryan Sullivan. Scott Nicholls próbuje po wewnętrznej. Marcin Leś poszedł szeroko, no i na razie jest trzeci rzeszowski junior. A więc kolejny bieg, który układa się remisowo, ale Karol Ząbik blisko Marcina Lesia, odjeżdża go w pierwszym wirażu. Leś skontrował przy krawężniku, ale niestety jest wolniejszy.
Ryan Sullivan, dobrych kilka metrów za nim Scott Nichols, Karol Ząbik i Marcin Leś. A więc wiele wskazuje na to, że kolejny bieg zakończy się zwycięstwem Torunian. Jeszcze teraz Ząbik bardzo blisko Nicholsa. Do końca tego wyścigu jeszcze przecież całe jedno okrążenie. Wygląda na to, że młody torunianin ma ogromną ochotę, aby zaatakować drugie miejsce bronione przez Scotta Nicholsa. Na szczęście już finisz, ale ostatni atak Ząbika nie przynosi rezultatu. cztery do dwóch bieg wygrywają Torunianie. Torunianie znów prowadzą w meczu dwoma punktami. Wyścig piąty za moment ruszy. Rafał Dobrucki, kask niebieski, Davy Watt czerwony, Karol Ząbik żółty i Matej Żagar biały. Czy Rzeszowian stać na odrobienie strat? Dobrze spod taśmy wyszedł Dobrucki, pociągnął za nim Watt po zewnętrznej. No i na pięć do jednego Rzeszowianie. Rafał Dobrucki z Dave'em Wattem, trzeci Karol Ząbik, czwarty Matej Żagar. Taka jest kolejność piątego wyścigu. No i oby tak zostało już do mety tego startu. Watt, Dobrucki, Ząbik i Żagar. Moment startu, moment wyjścia spod taśmy decydował tu o wszystkim, bo walki w piątym wyścigu na dystansie już nie ma. Ale najważniejsze, że to Rzeszowianie jadą po podwójne zwycięstwo. Pierwsze podwójne zwycięstwo w meczu z Unibaxem Toruń. Miejmy nadzieję, że nie ostatnie. Davy Watt i Rafał Dobrucki pięć do jednego zwyciężyli Mateja Żagara i Karola Ząbika. szesnaście do czternastu wreszcie na prowadzeniu Rzeszowianie, no ale dobrą pasę trzeba podtrzymać w wyścigu szóstym. Robert Kościecha w kasku żółtym i Aleš Dryml w białym to rywale Marcina Lesia, kask niebieski, i Scotta Nicholsa, kask czerwony. Kościecha w swoim pierwszym starcie nie zdobył punktu, natomiast Dryml przywiózł trzy oczka. Scott Nichols specjalnie nie zachwycił mimo dwóch punktów. Marcin Leś, no on też przydałoby się, aby tu zapunktował, choć został na starcie rzeszowski junior, a Scott Nichols po zewnętrznej zakłada Roberta Kościechę, no i jest na prowadzeniu. Przez moment kibice drżeli o to, czy Nichols będzie szybszy, bo i Kościecha, i Dryml Pojechali dość szeroko. Wydawało się, że Nichols wpadnie tam w mocno kopną część toru pod bandą, no ale udało się. Na prowadzeniu Scott Nichols, później dwójka Torunian. No i dość daleko z tyłu Marcin Leś niestety, który w tym biegu raczej już punktu nie zdobędzie. A więc zanosi się na kolejny drugi w dzisiejszym spotkaniu biegowy remis. Wszystko za sprawą Scotta Nicholsa, który umiejętnie rozegrał moment startu i walki w pierwszym wirażu. Dzięki temu na mecie szóstego wyścigu jest pierwszy. trzy do trzech, a po sześciu biegach dziewiętnaście do siedemnastu dla gospodarzy. Niki Pedersen i Maciej Kuciapa kontra Ryan Sullivan i Karol Ząbik, dla którego to będzie już czwarty start od początku spotkania. Mamy dopiero siódmy wyścig, a więc syn trenera toruńskich żużlowców dość mocno eksploatowany. Pedersen w kasku czerwonym, Kuciapa w niebieskim, Sullivan w żółtym i Ząbik w białym. Wyścig siódmy już ruszył. Niki szybko ze startu, ale Maciek niestety zamknięty, musi szukać miejsca przy krawężniku. No i to chyba była słuszna decyzja, bo Sullivan popędził za Pedersenem, no a dzięki temu Kuciapa no, jest przynajmniej na trzecim miejscu, bo z Sullivanem pewnie będzie ciężko sobie poradzić. Ale jeden punkt na pewno w zasięgu Maćka w tym wyścigu, choć no, mimo wszystko trzeba uważać na Karola Ząbika. No i proszę, potwierdzenie tego. Było tam ostro przy wejściu w drugi wiraż, ale wybronił się rzeszowianin. Natomiast z przodu Niki Pedersen ma już kilka metrów przewagi nad Ryanem Sullivanem i o jego trzy punkty w tym wyścigu można być spokojnym. Maciej Kuciapa w dalszym ciągu musi bardzo uważać, bo za jego plecami szaleje Karol Ząbik. Raz po zewnętrznej, raz po wewnętrznej. Na ten jeden punkt Maćka daje przecież rzeszowianom w tym biegu zwycięstwo cztery do dwóch. Niki Pedersen już na mecie, pozostała trójka także, a więc cztery do dwóch dla Marmy i rzeszowianie powiększają prowadzenie nad Unibaxem. Scott Nichols w kasku czerwonym i Marcin Leś w niebieskim to para gospodarzy na wyścigu ósmym. Matej Żagar, kask biały i Aleš Dryml jako zastępstwo zawodnika za Wiesława Jagusia to rywale rzeszowian. Za moment wyścig ósmy. Dobrze ze startu Scott Nichols, nieźle także Marcin Leś, ale chyba odszedł za daleko na zewnętrzną, no a tymczasem Nichols przegrywa pojedynek po wyjściu z pierwszego wirażu i z Drymlem, i z Żagarem. No ostro się będzie musiał napocić Hot Scott, aby Wyjść z twarzą z tej sytuacji. Porażka pięć do jednego. No z pewnością skomplikuje drużynie gospodarzy walkę o punkt bonusowy w dzisiejszym pojedynku. Jak na razie na prowadzeniu dwaj Torunianie, Aleš Dryml i Matej Żagar. Scott Nichols co chwilę spogląda na silnik swego motocykla, ale od tych spojrzeń szybciej przecież nie pojedzie. Marcin Leś daleko na końcu stawki. No i cała czwórka już na ostatnim okrążeniu. No i trzeba będzie za moment przełknąć gorzką pigułkę. W wyścigu ósmym Aleš Dryml i Matej Żagar zwyciężają podwójnie Scotta Nicholsa i Marcina Lesia. Po ośmiu startach dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech, a przed nami już wyścig numer dziewięć. Niki Pedersen w kasku czerwonym i Maciej Kuciapa w niebieskim. To oczywiście para rzeszowskiej Marmy ze strony gości Aleš Dryml, kask biały i Robert Kościecha, kask żółty. A więc trudne zadanie przed Nikim i Maćkiem wygrać ten wyścig. Najlepiej wygrać podwójnie. Niki dobrze ze startu, zamknął rywali przed wejściem w pierwszy wiraż. Maciek Kuciapa wzięty w kleszcze przez Drymla i Kościechę, ale jest drugi. Po zewnętrznej natychmiast próbował go atakować Robert Kościecha. Teraz na trzecie miejsce przeszedł Aleš Dryml. On przy krawężniku, no ale Maciek broni się przed atakami i Kościechy, i Drymla. Nie wiem, czy nie pojechał teraz zbyt szeroko, ale zmieścił się przed Drymlem w drugim wirażu. Wciąż na pięć do jednego Rzeszowianie. Niki Pedersen oglądnął się, gdzie jest kolega z drużyny, gdzie są rywale. No a Maciek wciąż odpiera ataki Roberta Kościechy i Alesza Drymla. Chyba do ostatnich metrów ten wyścig będzie nas trzymał w niepewności. O ile o trzy punkty zwycięstwo Nikiego można być spokojnym, to Maciek no też już odskoczył trochę rywalom i, i raczej ten bieg powinniśmy wygrać podwójnie. Za moment linia mety. Niki Pedersen i Maciej Kuciapa pięć do jednego. Bardzo ważne zwycięstwo w wyścigu dziewiątym.
Niebieski Rafał Dobrucki.
dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu przed dziesiątym biegiem, przed którym kibice głośno domagają się kolejnego pięć jeden dla Marmy, no ale to trudne zadanie.
Wyścig dziesiąty już za moment.
Davey Watt kask czerwony i Rafał Dobrucki niebieski kontra Karol Ząbik kask biały i Ryan Sullivan kask żółty. pięć jeden to wynik marzenie, no ale czy stać na to Łota i Dobruckiego. Najszybciej spod taśmy niespodziewanie Karol Ząbik. Później dwaj Rzeszowianie. Łot i Dobrucki. Ryan Sullivan został na końcu stawki, no ale tam ciasno jest. Po zewnętrznej Łot atakuje Ząbika i jest na pierwszym miejscu. Tymczasem Sullivan wypycha Dobruckiego. Jest trzeci, tasuje się, wszystko zmienia. Ryan Sullivan już na drugiej pozycji wyprzedził Karola Ząbika, no i pewnie za moment będzie starał się dobrać do skóry Łotowi, ale nie, trzyma koło Ząbik, a więc no czyżby ten remis zadowalał rywali w tym wyścigu. Szkoda, że Rafał Dobrucki nie utrzymał tego trzeciego miejsca, bo Davey Watt no, pokazał się z jak najlepszej strony. Po przegranym starcie zdołał na dystansie objechać Karola Ząbika, a za chwilę zamelduje się na pierwszym miejscu, no i dzięki temu w tym biegu remis trzy do trzech.
Jedenasty wyścig sponsorowany przez firmę Żelazek.
W jedenastym wyścigu Maciej Kuciapa, kask niebieski, Scott Nichols, kask czerwony.
Kask niebieski Maciej Kuciapa, kask biały Matej Żagar, kask czerwony Scott Nichols, kask żółty Robert Kościecha.
Będą walczyć o punkty z Matejem Żagarem, kask biały, i Robertem Kościechą, kask żółty. Tylko cztery punkty przewagi Rzeszowian po dziesięciu startach, trzydzieści dwa do dwudziestu ośmiu, a więc w każdym wyścigu trzeba walczyć o maksymalne zdobycze punktowe, aby zakończyć ten mecz zwycięsko.
Wyścig jedenasty.
I Rzeszowianie chyba doszli do takiego wniosku, bo w jedenastym wyścigu świetnie Kuciapa ze startu, świetnie także Nichols, choć pojechał trochę za szeroko, ale drugiego miejsca nie stracił. Żagar jest trzeci, Kościecha zamyka stawkę czwórki żużlowców, a więc na pięć do jednego Marma. Maciej Kuciapa, mówiłem już o tym ostatnio, ze sporymi problemami. Dziś też zaczął nie najlepiej, no ale kolejny bieg, w którym jedzie na pięć do jednego. W siódmym starcie przywiózł podwójne zwycięstwo w parze z Nicki Pedersenem, teraz wespół ze Scottem Nicholsem, bo Żagar traci do nich już dobrych kilka metrów. No i trudno się spodziewać, aby padł inny rezultat niż pięć do jednego dla Marmy. Maciej Kuciapa i Scott Nichols za moment będą na linii mety. pięć do jednego dla Rzeszowian w wyścigu numer jedenaście.
trzydzieści siedem do dwudziestu dziewięciu przed dwunastym wyścigiem, w którym pojadą Karol Ząbik, kask biały i Matej Żagar, kask żółty. Ze strony gospodarzy Mateusz Szostek, kask niebieski, Davy Watt, kask czerwony. Ważny wyścig. O, Ząbik jako rezerwa taktyczna, Żagar jako zastępstwo zawodnika. No i proszę, nie poradził sobie z nimi Watt, przynajmniej jak na razie. Dość powiedzieć, że Żagar zdążył na start w ostatniej chwili, przecinając e, zieloną murawę rzeszowskiego stadionu w poprzek. No ale opłacił się ten pośpiech. Ząbik z Żagarem. E, teraz Watt przy krawężniku. Czy da radę choć jednemu rywalowi? Wciąż wolniejszy Mateusz Szostek daleko za pierwszą trójką. Przed tym biegiem jeszcze wszystko było możliwe. Jeszcze nawet rzeszowianie mogli powalczyć o punkt bonusowy, no ale podwójne zwycięstwo zawodników toruńskich w tym starcie chyba przekreśla sprawę tego bonusa, choć teraz Watt po zewnętrznej atakuje. Czy da radę Davy Watt? Ostatni atak Watta, bo za moment linia mety, ale nie da rady niestety. Nie da rady Davy Watt. pięć do jednego wygrywają ten wyścig torunianie. Do czterech punktów stopniała przewaga gospodarzy, jest trzydzieści osiem do trzydziestu czterech, a w wyścigu trzynastym, ostatnim przed biegami nominowanymi, zobaczymy Rafała Dobruckiego w kasku niebieskim i Niki Pedersena w kasku czerwonym. Parę gości tworzą Aleš Dryml, kask biały, i Ryan Sullivan, kask żółty. No więc mocno tu jeszcze muszą się napocić rzeszowianie, aby wygrać ten mecz. Wyścig trzynasty. Mocno wypychany tam Pedersen, ale to przez Rafała Dobruckiego. Poszli obydwaj rzeszowianie na zewnętrzną, no ale najważniejsze, że są, że są na pierwszych dwóch miejscach. Ciasno tam było przy wyjściu w pierwszy wiraż, no ale teraz wszystko poukładało się dobrze po myśli gospodarzy. Ryan Sullivan na trzecim miejscu, a Aleš Dryml zamyka stawkę tego biegu. I oby tak do końca, oby rzeszowianie dowieźli podwójne zwycięstwo, wtedy spokojnie można będzie emocjonować się biegami nominowanymi. Niki Pedersen z Rafałem Dobruckim, Ryan Sullivan e, dobrych kilka metrów za Rafałem, a więc wszystko na to wskazuje, że po tym biegu rzeszowscy kibice będą się mogli cieszyć z pięciu punktów dla Marmy. Szał radości, już wszyscy wstają. Niki Pedersen i Rafał Dobrucki. pięć do jednego w wyścigu z Sullivanem i Drymlem. To naprawdę znakomity rezultat.
Davey Watt w kasku czerwonym i Rafał Dobrucki w kasku niebieskim. To para Marmy na wyścig czternasty. Za rywali mają Karola Ząbika, kask żółty, który tu jedzie jako rezerwa zwykła. To już siódmy start juniora Torunian. No i stawkę uzupełnia Ryan Sullivan, kask biały. On tu jedzie jako rezerwa taktyczna. Jeszcze zobaczymy go w piętnastym wyścigu. Wyścig czternasty tymczasem już ruszył. Świetnie spod taśmy Davey Watt w kasku czerwonym. Próbował dociągnąć do niego Rafał Dobrucki, wypchnięty nieco przez Ząbika, no ale rzeszowianie na dwóch pierwszych miejscach. Nie, jednak Dobrucki ustąpił pola Ząbikowi. Było tam bardzo ostro przy wejściu w drugi wiraż. No i Dobrucki spadł nawet na czwarte miejsce za plecy Sullivana. Davey Watt na prowadzeniu, Karol Ząbik i Ryan Sullivan na drugim i trzecim miejscu. Rafał Dobrucki, który po starcie miał szansę jechać z Wattem na pięć do jednego, teraz ostatni, ale blisko Dobrucki rywali, może jeszcze powalczy przynajmniej o jeden punkt i o zwycięstwo, biegowe zwycięstwo w tym czternastym wyścigu. Remis praktycznie daje rzeszowianom wygraną w meczu. O punkcie bonusowym niestety kibice Marmy w tym meczu mogą zapomnieć. Davey Watt w wyścigu czternastym przed dwójką Torunian, Rafał Dobrucki czwarty, a więc trzy do trzech. czterdzieści sześć do trzydziestu ośmiu, a więc zwycięstwo Marmy Polskie Folie w meczu z Unibaxem Toruń już zapewnione. Nie znamy tylko końcowego rezultatu, poznamy go za kilkadziesiąt sekund po ostatnim piętnastym wyścigu, w którym zobaczymy ze strony gospodarzy Nicki Pedersena w kasku czerwonym i Scotta Nicholsa w kasku niebieskim. Parę toruńską tworzą Ryan Sullivan, kask żółty, i Aleš Dryml, kask biały, a więc pojedynek czwórki najlepszych zawodników dzisiejszego widowiska. No i przede wszystkim będziemy się emocjonować tym, czy Nicki Pedersen zdobędzie komplet punktów. Jak do tej pory cztery zwycięstwa rzeszowskiego Duńczyka. No i czy będzie pierwszy Nicki? Jest na prowadzeniu na drugim wirażu. Musiał ostro walczyć o to pierwsze miejsce w trakcie pierwszego łuku po starcie i później na drugim wirażu. No ale najważniejsze, że jest pierwszy. Scott Nicholls próbuje pójść w jego ślady, objechać po zewnętrznej Ryana Sullivana. Odstał od tej pierwszej walczącej trójki Aleš Dryml. No ale na razie wciąż Sullivan drugi. Nichols przypuszcza kolejny atak po zewnętrznej w pierwszym wirażu. Nabrał prędkości, ale wciąż jedzie tylko po jeden punkt Scott Nicholls. Nicki Pedersen przed Ryanem Sullivanem. Scott Nicholls jakby chciał udowodnić, że jedna wpadka w dzisiejszym spotkaniu, kiedy przyjechał trzeci Przegrywając bieg podwójnie, to przypadek przy pracy. Nicki Pedersen przed Sullivanem, Scott Nicholls trzeci, a więc ostatni bieg Rzeszowianie wygrywają cztery do dwóch w całym meczu. Marma jest lepsza od Unibaxu o dziesięć punktów. Rzeszowianie wygrali pięćdziesiąt do czterdziestu.
Mówię, ważne, że dwa punkty zostały w Rzeszowie i one już, mówię, naprawdę dużymi krokami nas przyczyniły do tej pierwszej szóstki, także że możemy już chyba spokojnie myśleć o tym. I myślę, że kibice znowu zobaczyli kawał dobrego żużla tutaj, także że chyba tylko się trzeba z tego cieszyć.
Yeah, it's fantastic. Uh, I'm very happy with, um, with my bikes and uh, feel better and better every day.
To fantastyczny wieczór. Jestem bardzo szczęśliwy, bo ja i chłopcy pojechaliśmy wspaniałe zawody.
So, um, yeah, I'm very happy.
Mój występ chyba niezły.
It's good for the team to win. So, um, yeah, I'm, I'm very happy for today.
Great meeting for Rzeszów. Uh, I was not so happy with my racing today.
Kolejne wspaniałe zawody w Rzeszowie, ale tak do końca nie jestem zadowolony ze swego występu.
I was testing a new engine and wasn't so good, so I changed to my old engine and uh, I didn't score as many points as I wanted to, but the team won and that's the most important thing.
Testowałem nowy silnik. Nie zdobyłem tyle punktów, co chciałem, ale najważniejsze, że wygraliśmy.